Dzień dobry, nazywam się Tomasz Krasenski. Rozmawiajmy o cięciu metali. Nie mam na myśli podziału na metale żelazne i nieżelazne, lekkie i kolorowe, ale podział w sensie rozdzielenia jakiegoś kawałka lub całości na poszczególne części. Każda praca z materiałem metalowym, niezależnie od tego, czy są to profile pełne, czy rurkowe lub blachy, zaczyna się od ich pokrojenia na potrzebne wymiary. To można zrobić na wiele różnych sposobów. Oprócz cięcia można także stosować wycinanie, szlifowanie lub topnienie. Szara jest teoria, zielone drzewo życia, mówi się, więc przejdźmy od razu do praktycznych przykładów. Na przykład zwykła piła do metalu, którą nazywamy piłą do żelaza. Dla majsterkowicza, który nie martwi się efektywnością pracy, jest to dobry pomocnik w wielu przypadkach, przede wszystkim przy cięciu profili metalowych. Maszynową odpowiednikiem ręcznej piły do metalu są piły elektryczne, zarówno taśmowe, jak i wyrzynarki, z odpowiednim paskiem lub ostrzem do metalu. Piły elektryczne oszczędzają naszą siłę i pozwalają na dokładniejszą pracę, szczególnie w przypadku piły taśmowej. Cięcie jest właściwie obróbką wiórową, co oznacza, że za pomocą narzędzia z wrzecionem o wysokiej twardości stopniowo dosłownie odcinamy małe wióry z obrabianego materiału. Zaletą dobrego narzędzia jest to, że nie zużywa się przed oczami, tylko z czasem wrzeciono staje się tępe i trzeba je naostrzyć. Podczas szybszego postępu powstaje ciepło. Narzędzie i miejsce cięcia można jednak łatwo wygładzić. Zazwyczaj wystarczy nie naciskać na piłę i użyć oleju tnącego, który zmniejsza tarcie powodujące zacięcie, a jednocześnie lepiej odprowadza ciepło z rozgrzanego metalu niż powietrze. Kolejnym sposobem cięcia metalu jest cięcie szlifierką. Szlifierkę kątową z tak zwłochy tarczą tnącą trzymamy w ręku być może częściej niż piłę do metalu. Powodem jest szybkość pracy, a w przypadku szlifierek akumulatorowych to także duża operatywność, elastyczność i natychmiastowa gotowość do pracy. Ma to jednak jeden haczyk. Ze względu na to, że jest to obróbka ścierna, powstaje przy niej dużo ciepła. Szlifowanie w usuwaniu i chłodzeniu towarzyszy wysokie tarcie, co mocno obciąża cieplnie obrabiany przedmiot. Dowodem jest chmura iskier iskrzących od zużywającego się narzędzia oraz mapa cieplna na obrabianym przedmiocie. To jest w niektórych przypadkach nieakceptowalne, zarówno z powodów bezpieczeństwa, z powodu przepisów przeciwpożarowych, jak i z powodu niepożądanych zmian właściwości mechanicznych materiału, głównie zmniejszenia twardości. Ciekawą alternatywą dla cięcia szlifierką jest cięcie metali za pomocą specjalnego tarczy piłowej. Są dostępne zarówno dla pił stacjonarnych, które przypominają piły ukośne i tarczowe do drewna, jak i dla pił ręcznych. Ostrza są wykonane z wysokiej jakości węglików spiekanych i są specjalnie szlifowane. Charakterystyczne dla tarcz do metalu jest wysokie zagęszczenie zębów, które są niskie i mają potężny grzbiet, który wytrzymuje większe obciążenia zębów podczas cięcia. W przeciwieństwie do cięcia kątowego jest to obróbka skrawaniem, więc nie powstaje tyle ciepła, a tym samym nie ma isker i odpada niepożądane nagrzewanie obrabianego materiału. Cięcie jest również bardziej precyzyjne, bez dużych zadziorów, a jednocześnie prędkość pracy jest wyższa.
A po trzecie, możemy ciąć metale. W zwykłych przypadkach ta metoda jest stosowana do blach. W zakładach przemysłowych tnie się również profile pełne. Powodem jest bowiem bezkonkurencyjna prędkość operacji. W warunkach domowych i warsztatowych powszechne jest cięcie blachy ręcznymi lub elektrycznymi nożycami. Do maszyn stacjonarnych należą nożyce stołowe lub ich interesująca wersja zwana nożycami tarczowymi. Działają dokładnie tak samo jak otwieracz do konserw z ostrym kółkiem tnącym. Cięcie co prawda nie jest tak czyste, ale wystarcza do nożyc do blachy można również dodać ten interesujący wielofunkcyjny przyrząd, który otrzymałem w Unimaxie i przyznam, że widziałem go po raz pierwszy w życiu, ale z chorą znajomością rozmawiałem z dekarzem Klempirem, który powiedział, że go zna i używa. Jedną z jego funkcji jest również cięcie. Zamiast prostych ostrzy zastosowano ostrze kształtowe, które działa podobnie jak w dziurkaczu do papieru. Niższa precyzja jest rekompensowana dużą elastycznością. Narzędzie jest napędzane wiertarką i oprócz cięcia potrafi również ciąć jak piła tarczowa, a z odpowiednią tarczą oczywiście także metale. Jeśli masz tokarkę do metalu, możesz dzielić materiał prętowy, używając tak zwanego żabtykowego. Kto ma zestaw do spawania autologicznego, może również użyć cięcia tlenem, gdy metal jest topiony i w idealnym przypadku odparowywany, podobnie jak przy cięciu laserowym. Widzieliście sami, że dzielenie metali to dość obszerna dziedzina. Musisz wybrać odpowiednie narzędzie według swoich preferencji. Zależy to od tego, czy decyduje cena, precyzja, efektywność, czy na przykład elastyczność. Zresztą dlatego kręcę te filmy. Dla niektórych są inspiracją, dla innych poszerzeniem horyzontów lub po prostu potwierdzeniem ich właściwego wyboru. Już teraz cieszę się na kolejną wyprawę do świata narzędzi i wyposażenia warsztatowego.